Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa w to piękne wakacyjne popołudnie w Świetlicy Wiejskiej w Wysokim na spotkaniu promocyjnym zorganizowanym przez Gminną Bibliotekę Publiczną w Międzyrzeczu Podlaskim z siedzibą w Wysokim. Jestem szczęśliwa, że dzisiaj po wielu miesiącach intensywnej pracy możemy przekazać w Państwa ręce najnowszą publikację poświęconą gminie Międzyrzec Podlaski o zdecydowanie jednoznacznym tytule pięćdziesiąt lat gminy Międzyrzec Podlaski.
Dzisiaj z ogromną radością stoję tutaj przed Państwem, aby powiedzieć, że jeszcze jedną historię, jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt historii udało nam się ocalić. Publikacja ta jest publikacją niewątpliwie wyjątkową. Nie pretenduje ona, moi drodzy, do kompleksowego opisania gminy Międzyrzec Podlaski, bo przecież takie kompleksowe opisanie podjął się pan Leszek Zugaj w dwa tysiące dziesiątym roku, gdzie skreślił i przeniósł na papier dzieje samorządu i administracji w gminie Międzyrzec Podlaski w latach tysiąc osiemset dziewięć do dwa tysiące dziesięć. Obiecuję Państwu, że ta publikacja, e, doczeka się wznowienia i uzupełnienia o dzisiejsze wydarzenia. I w tej naszej dzisiejszej publikacji odnajdziecie wspomnienia ludzi i o ludziach, którzy w każdej miejscowości zapisali się aktywnością społeczną.
Szanowni Państwo, w imieniu całego zespołu redakcyjnego mam niezwykłą przyjemność stanąć tutaj przed Państwem i opowiedzieć o naszym wspólnym dziecku. Tak, trzysta sześćdziesiąt cztery strony. Książka posiada numer I S B N, została wydana nakładem dwustu pięćdziesięciu egzemplarzy przez Gminną Bibliotekę Publiczną w Międzyrzeczu Podlaskim z siedzibą w Wysokim, zarządzaną znakomicie przez Magdalenę Chodzińską.
Skład i łamanie jest dziełem firmy Light Media Agnieszka Banach. Natomiast autorką zdjęcia wykorzystanego na okładce jest Katarzyna Basara. Bo książka została zadedykowana Państwu, wszystkim mieszkańcom gminy Międzyrzec Podlaski. Gdy weźmiecie Państwo tę publikację do ręki, z łatwością zauważycie, że jest zbudowana z dwóch zasadniczych części poprzedzonych wstępem. I pozwólcie Państwo, że w tym momencie zwrócę uwagę na wstęp. Mam takie marzenie, żebyście Państwo tego wstępu nie pominęli. Żeby ten wstęp został przez Państwa przeczytany, przeanalizowany, dlatego że opowiada o genezie, opowiada o założeniach, opowiada o naszej intencji i myślę, że w znakomity sposób wyjaśni być może pewne niuanse czy pewne sytuacje, które Państwo wyczytacie dalej. Więc
Powiedziałabym, że książka tak naprawdę jest jedną wielką ciekawostką. Oprócz tego, że możemy się dowiedzieć, w jaki sposób mieszkańcy Tuśca wyrabiali cegłę, podzielił, na, podzielił się tym z nami jeden z mieszkańców, który dosłownie cały proces wytwarzania cegły, dosłownie od podstaw, od wydobywania gliny przez proces wypalania, e, właściwie zdradził e, pewną tajemnicę biznesową, e, bo już dzisiaj wiemy, jak sobie poradzić e, z tym problemem. E, co jeszcze z ciekawych rzeczy? Na przykład zdjęcia, e, które do tej pory nigdy nie były publikowane. Zdjęcia przedstawiające pranie, pranie w latach siedemdziesiątych. E, powiedzmy prace w gospodarstwie związane z wykonywaniem młocki czy omłotów. E, możemy zobaczyć, jak wyglądały ówczesne maszyny. E, e, możemy zobaczyć pracę tych ludzi. E, na jednym ze zdjęć, e, bodajże w miejscowości Przychody, utrwalony jest żuraw. E, widzimy klasę z sześćdziesiątego czwartego roku z wychowawczynią, panią Plewką. Jesteśmy w stanie odtworzyć wszystkich uczniów należących do tej klasy. Kolonia Wolańska, kolejna ciekawostka, miejscowość, w której według danych statystycznych zameldowany jest tylko jeden mieszkaniec. Dzisiaj mieszkańcy prostowali, twierdzą, że już nikt tam nie mieszka, natomiast administracyjnie faktycznie ta miejscowość na dziś jest wydzielona. Możemy zobaczyć, o właśnie, zdjęcia z miejscowości Manie.
Na których to jest utrwalone, utrwalona budowa fundamentów kościoła późniejszej parafii Manie. Widzimy na przykład na jednym ze zdjęć wykonanym przez prywatnego posiadacza aparatu wówczas, biskupa Jana Mazura. Więc no, ciekawostka wsiadającego dodatkowo do samochodu.
To jest jak odkrywanie skarbów.
Ta książka jest skarbem. Tutaj we wstępie wójt gminy bardzo pięknie odpowiedział, pozwolę sobie sięgnąć do fragmentu. Zaczął tak, że książka jest opowieścią o największym skarbie gminy Międzyrzec Podlaski, czyli o jej mieszkańcach. I faktycznie tak jest, o mieszkańcach, którzy to, o których być może e, nigdy byśmy się nie dowiedzieli, bo my informacji o ich działalności nie znajdziemy na Facebooku. Dla mnie praca przy niej była swego rodzaju misją, dlatego że mam taką świadomość, że jeżeli nie my, nie moje pokolenie, które pamięta właśnie tę historię z opowieści rodziców czy dziadków, które przeżyło proces ogromnej transformacji, to na pewno już nie moje dzieci, bo one wyszukują informacji na Facebooku. Dzisiaj, kiedy obserwowałam wzruszenie babć, dziadziusiów, ludzi, którzy być może zdrowie oddali, budując drogi, mosty, kościoły, przekazując swoje mienie w postaci działek, na przykład tak było w miejscowości Przychody, gdzie mieszkaniec e, oddał część swojego pola tylko po to, nieodpłatnie oczywiście, tylko po to, żeby powstała tam kaplica, aby mieszkańcy nie musieli jeździć do kościoła parafialnego w Międzyrzecu Podlaskim. Albo na przykład e, historia mieszkańców e, Miś, którzy e, mieli już zebrane fundusze i, i, i cegły na to, aby w ich miejscowości powstał kościół. Nigdy do tego nie doszło, e, nikt nie wypowiedział się źle, ale zadziało się to za sprawą jednego z mieszkańców, który tak podziałał, aby ten kościół, kościół nie zafunkcjonował. Z tego, co podają, z cegieł powstała chyba remiza, o ile dobrze pamiętam, trzydzieści pięć miejscowości, więc być może coś mylę już w tym momencie.